Cześć! Widzicie ten napis? Wiecie, co on oznacza? No właśnie, oznacza on, że znów mamy premierę Xiaomi w Polsce. A co dziś zobaczymy? Zobaczymy Mi Note dziesięć z aparatem sto osiem megapikseli i Redmi Note osiem T, który przede wszystkim będzie chyba kusił cenami. Ale może po kolei. Najpierw specyfikacje. Linki do nich znajdziecie w opisie filmu. A teraz przejdźmy już do konkretów, czyli do cen pierwszego z modeli, bo ceny tutaj będą chyba najważniejsze. Redmi Note osiem T będzie u nas oferowany w trzech wariantach. trzy plus trzydzieści dwa gigabajty za siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, cztery plus sześćdziesiąt cztery za osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, cztery plus sto dwadzieścia osiem giga za dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Sprzedaż na stronie Xiaomi w sklepie ich oficjalnym ruszy osiemnastego listopada, wtedy będzie flash sale, ale tylko jednej wersji cztery sześćdziesiąt cztery. Natomiast regularna sprzedaż od dwudziestego piątego listopada. A co dostaniemy za wymienione kwoty? Smartfon z ekranem Full H D plus o przekątnej sześć przecinek trzydzieści dziewięć cala i kropelkowym notchem na trzynastomegapikselowy aparat do selfie. Do tego całkiem ładna obudowa ze szkłem Gorilla Glass z przodu i z tyłu i w środku procesor Snapdragon sześćset sześćdziesiąt pięć. Do tego będzie całkiem spory akumulator o pojemności cztery tysiące miliamperogodzin z obsługą szybkiego ładowania osiemnastowatowego. W komplecie będzie oczywiście odpowiedni zasilacz, co wcześniej wcale nie było takie oczywiste w wydaniu Xiaomi czy Redmi. Redmi Note osiem T ma do tego N F C, port U S B C i mini jacka, a ponadto poczwórny aparat fotograficzny. W tej cenie, hmm, no tak. Jego główna matryca ma czterdzieści osiem megapikseli i obiektyw z całkiem dobrą przysłoną jeden przecinek sześć. Pozostałe dwie pomocnicze matryce mają po dwa megapiksele i odpowiednio zajmują się rozmywaniem tła oraz zdjęciami makro. A komplet uzupełnia ośmiomegapikselowy aparat szerokokątny z obiektywem o przysłonie dwa przecinek dwa. Przyznacie, że to całkiem fajnie wygląda, a jak sprawdza się w rzeczywistości, w praktyce, dowiecie się z filmu, który znajdziecie również na tym kanale i oczywiście w linku w opisie tego, który teraz oglądacie. Drugą z nowości debiutujących dziś na polskim rynku jest Xiaomi Mi Note dziesięć, czyli nasz lokalny odpowiednik modelu C C dziewięć Pro, który poznaliśmy kilkanaście dni temu. Tu gwoździem programu jest aparat fotograficzny, ale najpierw cena. dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć za wariant z pamięcią sześć plus sto dwadzieścia osiem giga. Nieco później będzie również dostępny wariant Pro z pamięcią osiem plus dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów w cenie dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
To może przejdźmy już do tego aparatu. Główny moduł to matryca Samsunga ISOCELL Bright H M X o rozdzielczości stu ośmiu megapikseli i bardzo dużym rozmiarze jeden na jeden trzydzieści trzy cala. Do tego mamy obiektyw o przysłonie jeden siedem, stabilizację i technologię Tetracell, która łączy cztery sąsiednie piksele w duży superpiksel, który złapie więcej światła i da dzięki temu lepsze efekty fotografowania przy gorszych warunkach oświetleniowych. Sumarycznie zdjęcia będą miały zatem dwadzieścia siedem megapikseli. Kolejny moduł aparatu ma pięć megapikseli, ale nadal stabilizację optyczną i do kompletu teleobiektyw, który da zbliżenie bezstratne pięć razy. Hybrydowo zbliży dziesięciokrotnie, a cyfrowo nawet pięćdziesięciokrotnie. Ciekawe, jak to będzie wyglądało. No zobaczymy. Pracę tych dwóch modułów wspomaga jeszcze dwudziestomegapikselowy aparat z obiektywem szerokokątnym o polu widzenia stu siedemnastu stopni i jeszcze jedna matryca do zdjęć portretowych, ale dwunastomegapikselowa, nie żadna tam dwójka czy piątka. A dwójka owszem jest, dwumegową matrycę mamy do zdjęć makro, które możemy zrobić już z odległości około dwóch centymetrów. Co jeszcze znajdziemy w tym modelu? AMOLEDowy ekran Full H D Plus o przekątnej sześć czterdzieści siedem cala, procesor Snapdragon siedemset trzydzieści G z układem graficznym Adreno sześćset osiemnaście i baterią o pojemności pięć tysięcy dwieście sześćdziesiąt miliamperogodzin z szybkim ładowaniem trzydziestowatowym. Warto jeszcze dodać, że ekran ma zaokrąglone brzegi, a pod ekranem znalazł się czytnik linii papilarnych. Z kolei w kropelkowym wcięciu w ekranie zamontowano aparat do selfie trzydzieści dwa megapiksele. Wyposażenie dopełni jeszcze mini jack czy moduł N F C, ale niestety w tym telefonie nie ma miejsca na kartę micro S D. I to na razie tyle z polskiej premiery dwóch nowych modeli Xiaomi. Ja tylko przypomnę, że na tym kanale znajdziecie już recenzję modelu Redmi Note osiem T, a na recenzję dziesiątki, mam nadzieję, zaproszę Was już niebawem. Dzięki serdeczne za oglądanie, do zobaczenia, cześć!